Kochani, te silne ognie wysoko w górę, nad głowami. O właśnie, chodźcie tymi ogniami jeszcze tak nie był strażacki, a święty Florian powoli, tak jest, powoli z nieba do nas tutaj zjeżdża i gasi, gasi, tak symbolicznie gasi wiadrem wody te ognie, które tutaj płoną. Tak jak miłość Pana Jezusa gasi nasze wszystkie pragnienia, potrzeby. Święty Florian dzisiaj symbolicznie gasi ten ogień, powoli zjeżdżając tutaj do nas.
O, jeden w dół.
Ognie powoli, powoli zgasają. Święty Florian, żołnierz rzymski, za moment tutaj stanie między nas i wspólnie z nami podąży w korowodzie świętych.
Gdzieś święty na
Macha do nas. Możemy go powitać gromkimi brawami, tymi instrumentami, które macie, kochani. Święty Florian jest wśród nas. Tak jest, zobaczcie. Święty Florian, oficer rzymski, piękny hełm, piękny strój, czerwony płaszcz. Wzór godny do naśladowania. Tak jest. I myślę, że święty Florian za chwilę poprowadzi korowód świętych. Obok niego już podąża jego anioł stróż i wspólnie za nimi podążamy, kochani.